Cześć! Dziś zagłębimy się w świat pielęgnacji skóry, omawiając codzienną rutynę pielęgnacji twarzy i jej znaczenie. No to zaczynajmy. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, a twoja skóra jest świeża, czysta i odmłodzona. Chodzi nie tylko o dobry wygląd, ale też o dobre samopoczucie. Codzienna pielęgnacja twarzy jest kluczowa dla zdrowej, promiennej skóry. Przede wszystkim zacznij od delikatnego środka myjącego. Ważne, by usunąć brud, tłuszcz i makijaż nagromadzone w nocy. Potem złuszcz skórę, by usunąć martwe komórki i odsłonić jaśniejszą cerę. Następnie czas na nawilżenie. Krem nawilżający jest niezbędny dla jędrnej i nawodnionej skóry. Przy suchej skórze lepszy będzie bogatszy krem. Dla tłustej skóry lepsza jest lżejsza formuła. Pamiętaj o ochronie skóry przed szkodliwym słońcem. Użyj kremu z szerokim spektrum ochrony i SPF minimum 30. To pomoże zapobiec starzeniu, zmarszczkom i nowotworom skóry. No to porozmawiajmy, dlaczego codzienna pielęgnacja twarzy jest tak ważna. Chodzi przede wszystkim o profilaktykę. Dbając o skórę codziennie, zmniejszasz ryzyko trądziku, zmarszczek i innych problemów. To jak plan konserwacji zapobiegawczej dla Twojej skóry. Więc tak to wygląda, kochani. Codzienna pielęgnacja twarzy to klucz do zdrowej, promiennej cery. Pamiętaj, oczyszczaj, złuszczaj, nawilżaj, chroń i zapobiegaj. Nie zapomnij obserwować i subskrybować po więcej świetnych treści. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.